Cześć! Asymetria to hasło, które coraz częściej słyszą rodzice zarówno dwu, trzy, cztero, a nawet i pięciomiesięcznych maluchów. O co chodzi z tą asymetrią? Asymetria jest to preferencja wybierania jednej strony ciała, bądź ruchu przez jedną stronę, bądź układania się tak, jakby dziecko przytulało się do jednego swojego boku. Jest taki etap wiekowy, kiedy ta asymetria jest fizjologiczna. Należy ją po prostu obserwować i wspierać zarówno rozwój z jednej, jak i z drugiej strony. Natomiast przychodzi taki moment, kiedy ta asymetria już powinna sobie dawno pójść i jest czymś nieprawidłowym. Skąd rodzic ma wiedzieć, czy dziecko ma asymetrię, czy też jej nie ma? Jeżeli wasz maluch, bez względu na wiek, podczas zabawy na plecach układa głowę ciągle w jedną stronę, bądź przytula głowę ciągle tym samym uchem do tego samego barku, bądź wkłada tylko jedną rękę do buzi lub układa swoje ciało tak, że przypomina ono literę C. W związku z powyższym body z jednej strony tworzą zmarszczki, z drugiej strony jest gładkie. Jego pielucha jest ustawiona nierówno, jego jedno kolano jest wyżej niż drugie. To wtedy są to czynniki, które świadczą o asymetrii. W takiej sytuacji, jeżeli nasze dziecko nie zmienia swojego ustawienia, to znaczy nie pre- prezentuje raz ustawienia zgodnie z literą C, a raz przeciwnie do litery C, wtedy należy udać się do fizjoterapeuty, aby zweryfikować, czy rozwój ruchowy jest adekwatny do wieku i nauczyć się, jak wspierać malucha, aby rozwijał swoją symetrię. Symetrię, dla przypomnienia, czyli ustawienie, kiedy nos, pępek i spojenie łonowe są w jednej linii, a nasz maluch ma możliwość bawienia się oburącz, wkładania obu rączek do buzi, czy także bawienia się tak samo obiema nogami antygrawitacyjnie. Teraz pozycja na brzuchu. Jeżeli Wasze dziecko ustawia główkę ciągle na jednym policzku, jeżeli zwracacie uwagę, że łokieć jest przytulony do ciała, ciało ustawione jest w literę C, zgodnie z tym jak piszemy, bądź przeciwnie, body marszczy się zawsze z jednej strony, pielucha ustawiona jest po skosie, jedno kolano ustawione jest wyżej niż drugie, to to są czynniki, które świadczą o asymetrii. I tak samo jak było w leżeniu na plecach. Jeżeli Wasz maluch nie zmienia ustawienia jednej strony w ustawienie drugiej strony, to wtedy należy się skontaktować z fizjoterapeutą, aby zweryfikować, czy na tym etapie rozwój ruchowy w pozycji pronacyjnej, czyli leżenia na brzuchu, jest adekwatny.
Asymetria to nie jest nic strasznego, natomiast jest to etap w życiu naszego malucha, w którym trzeba go wesprzeć i wiedzieć, jak się z nim bawić, aby jak najszybciej pomóc mu osiągnąć rozwój tak zwanej linii środkowej.